Cześć, z tej strony Piotrek. W dzisiejszym filmie opowiem Wam o promocjach, jakie przygotowaliśmy dla Was z okazji Black Friday, a właściwie Black Weekend. Promocja będzie trwać cały weekend od dwudziestego siódmego do dwudziestego dziewiątego listopada. Mamy dla Was kilka genialnych zestawów w rewelacyjnych cenach, w których znajdziecie sprzęt marki T R X, kilka produktów naszej marki tiguar, Aquabegi oraz nasze przepiękne, fantastyczne fitnessowe kalendarze. W zestawach T R X znajdziecie oryginalne taśmy i rockery. Rocker to nowość od marki T R X, dzięki której wymasujecie i rozluźnicie swoje mięśnie. Jeżeli Twój wybór to marka tiguar, to tutaj w obniżonej cenie możesz zakupić piłkę trzy S, która pozostaje w miejscu, w którym ją zostawisz. Roller trzydziestocentymetrowy o dużej twardości lub matę workout w kolorze śliwkowym. Jeżeli natomiast szukasz narzędzia do treningu funkcjonalnego, które dostosujesz do swoich możliwości i za pomocą tego jednego sprzętu będziesz mógł obserwować swój progres, to wybierz Aquabag. Napełniasz go wodą i sam decydujesz, z jakim ciężarem chcesz ćwiczyć. Do wyboru masz worki i piłki w trzech różnych rozmiarach. A na koniec w Wasze ręce mogą trafić nasze fitnessowe kalendarze. Rabat to aż czterdzieści procent. Swoje wymarzone zakupy możesz zrobić online w naszym sklepie pod adresem sklep kropka ekspert fitness kropka com. Pamiętaj, Black Weekend w najbliższy piątek, sobotę i niedzielę. Życzę udanych zakupów. Cześć!